Miło nam kolejny raz spotkać się z Państwem w ramach zapoznania się z programem Czyste Powietrze. W Opalenicy działa punkt konsultacyjno-informacyjny rządowego programu Czyste Powietrze, obsługiwany przez pracowników Urzędu Miejskiego w Opalenicy Agnieszkę Mroczek i Mateusza Łukaszewskiego. Punkt czynny jest w godzinach pracy Urzędu Miejskiego. Utworzenie punktu jest realizacją zawartego porozumienia pomiędzy Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Poznaniu a gminą Opalenica. Mamy nadzieję, że funkcjonowanie punktu zachęci mieszkańców do skorzystania z dofinansowania, między innymi do wymiany kotłów, przeprowadzenia prac termomodernizacyjnych, a w efekcie do poprawy jakości powietrza na terenie gminy Opalenica. W punkcie konsultacyjnym-informacyjnym jest możliwość uzyskania informacji o programie Czyste Powietrze oraz wsparcia w zakresie przygotowania wniosku o dofinansowanie. Program Czyste Powietrze ma na celu poprawę jakości powietrza oraz zmniejszenie emisji gazów cieplarnianych poprzez wymianę źródeł ciepła i poprawę efektywności energetycznej budynków mieszkalnych jednorodzinnych. Podpisywanie umów o dofinansowanie może odbywać się tylko do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, natomiast wydatkowanie tych środków do trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku. Jakie są możliwe formy dofinansowania? To jest dotacja oraz dotacja na częściową spłatę kapitału kredytu bankowego, tak zwany kredyt Czyste Powietrze dostępny w wybranych bankach. Dla kogo skierowany jest program Czyste Powietrze? Są trzy poziomy dofinansowania. Pierwszy to podstawowy poziom dofinansowania, o który mogą ubiegać się beneficjenci, którzy są osobami fizycznymi, w tym, w tym, tym samym właścicielami lub współwłaścicielami jednorodzinnych budynków mieszkalnych lub wydzielonych budynkach jednorodzinnych lokali mieszkalnych z wyodrębnioną księgą wieczystą o dochodzie rocznym nieprzekraczającym kwoty sto tysięcy złotych. W przypadku uzyskania dochodów z różnych źródeł dochody sumuje się, przy czym suma ta nie może przekroczyć kwoty sto tysięcy. Drugą grupę beneficjentów uprawnioną do podwyższonego poziomu dofinansowania są osoby fizyczne, które łącznie spełniają następujące warunki. Są właścicielami, współwłaścicielami budynków mieszkalnych jednorodzinnych lub wydzielonych w budynku jednorodzinnym lokali mieszkalnych z wyodrębnioną księgą wieczystą oraz przeciętny miesięczny dochód na jednego członka ich gospodarstwa domowego nie przekracza kwoty w przypadku gospodarstw wieloosobowych tysiąc pięćset sześćdziesiąt cztery złote, a w przypadku gospodarstw jednoosobowych dwa tysiące sto osiemdziesiąt dziewięć złotych. W przypadku prowadzenia działalności gospodarczej roczny przychód beneficjenta z tytułu prowadzenia pozarolniczej działalności gospodarczej za rok kalendarzowy za rok ustalony został przeciętny miesięczny dochód nie przekroczył trzydziestokrotności kwoty minimalnego wynagrodzenia za pracę określonego w rozporządzeniu Rady Ministrów obowiązującym w grudniu roku poprzedzającego rok złożenia wniosku o dofinansowanie.
Trzecią grupą beneficjentów jest grupa uprawniona do najwyższego poziomu dofinansowania, czyli są to osoby fizyczne, które łącznie spełniają następujące warunki. Są właścicielami bądź współwłaścicielami budynku mieszkalnego jednorodzinnego lub wydzielonego w budynku jednorodzinnym lokalu mieszkalnego z wyodrębnioną księgą wieczystą. Przeciętny miesięczny dochód na jednego członka e, gospodarstwa domowego e, nie przekracza kwoty w przypadku gospodarstwa wieloosobowego dziewięćset złotych, a w przypadku gospodarstwa jednoosobowego tysiąc dwieście sześćdziesiąt złotych. E, Lub ma ustalone prawo do otrzymywania zasiłku stałego, zasiłku okresowego, zasiłku rodzinnego lub specjalnego zasiłku opiekuńczego potwierdzone w zaświadczeniu wydanym na wniosek beneficjenta przez wójta, burmistrza lub prezydenta miasta, zawierającym wskazane, wskazanie rodzaju zasiłku oraz okresu, na który został przyznany. Zasiłek musi przysługiwać w kolejnym, <clears throat> w każdym z kolejnych sześciu miesięcy kalendarzowych poprzedzających miesiąc złożenia wniosku o wydanie zaświadczenia oraz co najmniej do dnia złożenia wniosku o dofinansowanie. Na co możemy otrzymać dofinansowanie i w jakiej wysokości? Dofinansowanie możemy otrzymać przede wszystkim na wymianę nieefektywnego źródła ciepła na paliwo stałe, na nowoczesne źródło ciepła spełniające najwyższe normy. W przypadku budynków, w przypadku kotłów na paliwo stałe są to normy ekoprojektu, tak zwanego ekodesignu, a w przypadku kotłów gazowych muszą spełniać wymagania kategorii A plus. Jednocześnie możemy uzyskać dofinansowanie do prac związanych z termomodernizacją budynku. Dotacja w zależności od poziomu dofinansowania może wynosić następująco: do trzydziestu tysięcy dla poziomu podstawowego, do trzydziestu siedmiu tysięcy dla poziomu podwyższonego oraz do sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy dla najwyższego poziomu dofinansowania. Poniżej przedstawiamy Państwu maksymalne dotacje dla wybranych kategorii kosztów kwalifikowanych w programie Czyste Powietrze. Koszty są tutaj z podziałem adekwatne do poziomu dofinansowania, czyli do poziomu podstawowego, poziomu podwyższonego oraz poziomu najwyższego. Wsparcie finansowe można otrzymać na projekty zakończone, w trakcie realizacji lub jeszcze nierozpoczęte. Pamiętać jednak należy, o rozlicze-, że rozliczeniu mogą podlegać koszty poniesione nie wcześniej niż sześć miesięcy przed złożeniem wniosku, z wyjątkiem dotacji na częściową spłatę kapitału kredytu.
Swój projekt należy sko-, zakończyć do trzydziestu miesięcy w przypadku beneficjentów uprawnionych do podstawowego i podwyższonego poziomu dofinansowania oraz do trzydziestu sześciu miesięcy w przypadku beneficjentów uprawnionych do najwyższego poziomu dofinansowania. Dodatkowo beneficjenci korzystający z częściowej spłaty kapitału kredytu swoje przedsięwzięcie muszą zrealizować do osiemnastu miesięcy od daty złożenia wniosku o dofinansowanie. Wniosek można złożyć na trzy różne sposoby, bez wychodzenia w domu, poprzez stronę gov kropka p l. Dodatkowo za pośrednictwem urzędu można zalogować się, stworzyć profil na portalu beneficjenta, wypełnić wniosek, wydrukować i poprzez urząd przesłać taki dokument oraz za pomocą banku, który pomaga w całym tutaj przedsięwzięciu. Dodatkowo przedstawiamy listę banków, które uruchomiły kredyty w programie Czyste Powietrze. Są to między innymi Alior Bank, Bank Ochrony Środowiska, B N P Paribas Bank Polska, Credit Agricole Bank Polska, Bank Polskiej Spółdzielczości S A oraz banki spółdzielcze z grupy B P S, S G B Bank S A wraz z bankami spółdzielczymi S G B. Z tej formy dofinansowania nie mogą ubiegać się beneficjenci uprawnieni do najwyższego poziomu dofinansowania. Szczegółowe informacje na temat programu priorytetowego Czyste Powietrze dostępne są na stronie, e, internetowej, e, w f o s g w kropka poznań kropka p l, e, zakładka Czyste Powietrze. Zachęcamy do skorzystania, e, z punktu, e, Czystego Powietrza znajdującego się w Urzędzie Miejskim w Opalenicy, e, który czynny jest od poniedziałku do piątku w godzinach urzędowania. Poniżej zamieszczamy dla Państwa filmy instruktażowe dostępne w linkach przedstawionych. Dziękujemy za uwagę.